Siemano! Ja jestem Gumiś, a ten kanał to Potęga Wokalu. Człowiek bez twarzy zszedł wtedy między nas. Jeżeli kojarzycie taki wstęp do utworu zespołu Hunter, no to naprawdę jesteście już w takim wieku mniej więcej jak ja i kojarzycie początki polskiego metalu. Pierwszy zespół metalowy grający po polsku, który usłyszałem w swoim życiu, to był właśnie zespół Hunter. E, utwory takie właśnie jak Requiem, e, Medeis, później kolejna płyta. Mm, trochę tego było. Oni dla mnie byli takimi prekursorami w Polsce takiego dobrego grania rockowo-metalowego po polsku. Oczywiście dzisiaj można się troszkę śmiać, że Hunter to metal, bo to, no to się mówia, mawia taki baby metal, ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj zaproszę was na, na event. Wiecie, że ja lubię marudzić, narzekać, krytykować wiele rzeczy, wiele festiwali. Na przykład festiwali ostatnio Lato z Radiem krytykowałem, krytykowałem Sopot Festiwal, jakiś Opole i inne tego typu rzeczy, ale są wbrew pozorom też mniejsze festiwale niż Woodstock, które są festiwalami bardzo, bardzo fajnymi, bardzo ciekawymi, bardzo dobrymi. I jednym z nich jest amfirock Festiwal, którego już trzecia edycja w ten weekend, piątek, sobotę w Parku Zadole w Katowicach. Piękny park, piękny amfiteatr. Odbędzie się już trzecia edycja Amfirocka. Mam przyjemność po raz drugi poprowadzić ten festiwal dla was. Także, kochani, zapraszam wszystkich, tam jest wstęp wolny. Naprawdę organizatorzy, którzy oddają całe serce, cała ekipa, cała załoga, wszyscy oddają serce, oddają swój czas, robiąc wspaniałą, wspaniały muzyczny festiwal, wspaniałą muzyczną imprezę. To jest festiwal wyjątkowy, bo oprócz tego, że grają tam co roku legendy, to dostają także szansę zespoły mniejsze, zespoły mniej znane, zespoły y, młodsze i to jest fenomenalne. W zeszłym roku na przykład taka Transgresja, y, w zeszłym roku kilka innych takich zespołów, których, y, które gdzieś tam, nie powiem, że raczkują, ale już gdzieś tam dopiero nabierają tego prestiżu i takie zespoły dostają szansę zagrać na przepięknej, fantastycznie nagłośnionej, fantastycznie wyglądającej scenie z legendami polskiego rocka. W zeszłym roku było na przykład Turbo, była Łydka Grubasa, ale tak jak mówię, była też Transgresja.
Było kilka innych młodziutkich, fantastycznych kapel. W tym roku nasi przyjaciele z Gorgonzoli, my mieliśmy przyjemność zagrać na pierwszej edycji tego festiwalu jako zespół Snowblind. No i naprawdę będzie tam się działo, dlatego dzisiaj nie ma odcinka Głos z wiekiem. Ja was po prostu bardzo serdecznie zapraszam na ten festiwal, bo to jest jeden z tych festiwali, który naprawdę jest dobry, gdzie organizacja jest znakomita, gdzie widać, że ludzie, którzy organizują, ten pan Tomasz Maśnica, radny, e, organizuje to z pasji, z pasji do muzyki i daje szansę absolutnie wszystkim rodzajom muzyki yy, na każdym poziomie i zaawansowania zarówno legendą, jak i właśnie takim młodym zespołom. Będzie tam scena edukacyjna, której warsztaty bębniarskie, warsztaty wokalne, dużo fantastycznych atrakcji. Oczywiście będzie piwko, będą kiełbaski, będzie działo się yy, naprawdę sporo. To taki mały, ale naprawdę znakomity festiwal, który no, cieszy się coraz większą popularnością. Ja was serdecznie zapraszam. Będę tam dla was, będę tam dla was to prowadził, także e, kochani, wbijajcie po prostu, jeżeli chcecie zobaczyć mnie na scenie, tym razem nie w roli wokalisty, a w roli konferencjera. E, także będzie fajnie weekend, piątek, sobota. Zaczynamy o szesnastej w piątek koncertem znakomitego młodego polskiego e, metalowo-rockowego zespołu Gorgonzolla, którzy już e, będą przedstawiać materiał ze swojej nowej płyty. Dominik Pajewski, wokalista tego zespołu, ostatnio dograł się nawet do naszej piosenki Szara Twarz zespołu Snowblind, tam, także możecie go posłuchać tutaj gdzieś, albo choćby e, na kanale Snowblind utwór Szara Twarz. Oprócz tego, tak jak mówiłem, Hunter, Big Cyc, kilka innych fenomenalnych zespołów. Bardzo serdecznie zapraszam, jeżeli chcecie zobaczyć taki festiwal, który nie jest takim produktem telewizyjnym, który chcą ludzie sprzedać, tylko jest dla ludzi po to, żeby można było pójść, zobaczyć, posłuchać dobrej muzyki granej w stu procentach na żywo, bez żadnych playbacków, bez żadnych takich innych rzeczy. Będzie Hunter, absolutnie legenda polskiej sceny, jeden z moich ulubionych zespołów polskich i w ogóle swego czasu jeden z ulubionych w ogóle. Znam historię Huntera od pierwszej do ostatniej płyty. Każdą płytę przesłuchiwałem po tysiąc razy, naprawdę warto. Będzie Jelonek, kolejny oryginalny polski zespół, jedyny chyba zespół, który bez wokalu, ze skrzypcami na froncie poradził sobie i zrobił karierę w Polsce, taka polska apokaliptyka trochę. Ja na to mówię, także warto tego posłuchać na żywo. Ja sam jestem ciekaw, jak te dinozaury polskiej sceny zaprezentują się na tle tych młodych, nowych, fantastycznych zespołów. Nic, no zapraszam was serdecznie. Gumiś, Potęga wokalu, siemano.